Hey, I'm Jim Richards. I want to welcome you to um, an opportunity to invest in your world so that you can have life at its best.
Witam Cię, jestem Jim Richards i chcę Cię zaprosić do możliwości, abyś zainwestował w swój świat, abyś miał życie w możliwie najlepszym jego wydaniu.
You know, that's one of those phrases. I know some people hear me say that, and every now and then I'll get an email from somebody that says, oh, yeah, you're just one of those easy believers.
Zdaję sobie sprawę, że jest to dla niektórych frazes i czasami dostaję e-maila, w którym ludzie piszą: a Jim, jesteś jednym z tych łatwowiernych marzycieli, którzy myślą, że wiara wszystko naprawi.
Well, you know what? There, there's nothing easy about believing, uh, God's promises when everything around you is, is saying something else.
Uwierz mi, że czasami nie jest łatwo wierzyć, kiedy wszystko wokół mówi dokładnie na odwrót.
But I'm telling you something.
Ale powiem tobie jedyną prawdę.
Jesus died so you could have what the King James calls the abundant life.
Jezus umarł, abyś ty miał coś, co Biblia nazywa życiem w obfitości.
Uh, or one translation says life to its fullest.
Inni tłumacze biblijni nazywają to, abyś miał życie w totalnej pełni, absolutnie wypełnione.
The Greek, it says, it says that he came so that you could have the quality of life given by the one who possesses it.
Jezus przyszedł na świat, abyś ty cieszył się jakością życia tego, który jest jego twórcą.
In other words, Jesus came so he could give you the exact same quality of life that he has.
Jezus przyszedł, aby dać tobie dokładnie tą samą wartość i jakość życia, jaką On ma.
You know, that's, that's an incredible promise, and either we believe it or we don't.
To jest niesamowita, rzeczywista obietnica, niezależnie czy w to wierzysz, czy nie.
And the honest truth is, if you're not willing to believe that, I, I, I can't help you.
I niestety, mówiąc szczerze, jeżeli nie wierzysz w to, wtedy nie mogę tobie pomóc dojść do miejsca, w którym masz chociażby nadzieję, aby osiągnąć tę jakość życia.
Or if you don't have any intention to get to the place to where you, you have at least the hope of having that quality of life, then, then I can't help you. But I tell you, I tell you what I can do.
Jednak powiem ci, co mogę dla ciebie zrobić.
If you're, even if you're, no matter where you are in this process, if you're just willing to say, you know something, it's in the Bible, God said it, and you acknowledge the Father, you know, I don't believe this yet, but I want to believe it.
Niezależnie w jakim punkcie tego procesu się znajdujesz, jeżeli chcesz przyznać, wiesz, to jest w Biblii, Bóg to powiedział i śmiało przyznasz przed Nim, Boże, jeszcze w to nie wierzę, ale chcę uwierzyć.
And I, and I'm, I'm gonna stop making excuses.
I przestanę sobie robić wymówki, przestanę się tłumaczyć, przestanę walczyć przeciwko temu, co widzę w Słowie Bożym i powiesz, Boże, od teraz Tobie ufam, że Ty doprowadzisz mnie do tego miejsca, o którym mówisz w Piśmie.
I'm gonna stop justifying myself. I'm gonna stop fighting against what's in the Word of God. And I'm just gonna say, okay, this is true. God, I trust you to bring me to the place to where it's real in my life. You know, I, I can't even tell you how many things in my <laughs> life uh, that are working effectively today that it just, the starting place was, God, I don't even really believe this, and but I want to.
Nawet nie mogę zliczyć albo wymienić aspektów w moim życiu, które naprawdę przynoszą efekt, a w których na początku mówiłem dokładnie to samo.
I want to get to where I believe this. I, I want to get to where I see this uh, uh, as a reality in my own life.
Boże, nie wierzę w to, ale chcę zacząć w to wierzyć. Chcę zacząć widzieć to jako rzeczywistość w moim życiu.
I want to get to where I just can see it as a biblical truth.
Chcę to widzieć jako prawdę biblijną.
And I'll tell you, anything that you're, any place that you're willing to surrender your own opinion, your own uh, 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 perspective, your own point of view, anytime you are willing to surrender that, uh, then God can take you on a journey of renewing your mind, a journey of transformation to where you get to experience His view and opinion.
Bo widzisz, każda rzecz w twoim życiu, w którym chcesz poddać swoją opinię, swoją perspektywę albo punkt widzenia, za każdym razem, kiedy wyrazisz pragnienie, że chcesz to pozostawić i poddać się Bogu, wtedy Bóg przeprowadzi cię przez proces transformacji twojego umysłu, w którym rzeczywiście doświadczysz Jego punktu widzenia, Jego perspektywy, co jest miejscem absolutnej rzeczywistości.
And you know what? His view and opinion is the absolute reality. You know, we're talking about something here that I, I'm, I'm just gonna tell you, I think on, on a subconscious level for some people, and on a conscious level for a lot of other people, I think there's I think there's very few Christians that are not struggling with this.
Chcę dzisiaj z tobą porozmawiać o czymś, co dla niektórych na płaszczyźnie zupełnie nieświadomej, a dla innych bardzo świadomej, istnieje pewna rzecz, z którą tylko może kilku chrześcijan tak naprawdę się nie zmaga.
You know, we're calling this series uh, a Curses.
Nazwałem tę serię Przekleństwa pokoleniowe.
Is God really fair?
Czy rzeczywiście Bóg jest sprawiedliwy?
Now, we are living in a day and age where, where what is fair is, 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 is something that people are battling over.
Czy On jest fair? Dziś żyjemy w kulturze, która cały czas pyta, co jest fair, co jest właściwe, sprawiedliwe.
They're battling with the government.
Ludzie walczą z rządem, różnymi systemami, problemami rasizmu, ekonomią, gospodarką.
They're battling with racial issues. They're battling with economic issues. And, and one of the questions they're always asking, is this fair?
I zawsze słyszymy ich konkluzję, czy to jest sprawiedliwe, czy to jest fair.
Is this fair? Or is this fair? Or is this fair? Now, the problem is, of course, everybody's got their own def- definition of what fair is, and I don't want to go into all of that right now.
Kto to rozsądzi, gdzie jest prawda? Oczywiście każdy ma swą własną definicję, co dla niego jest fair.
But I want to say this.
I nawet tego nie poruszę, ale chcę powiedzieć jedno.
I discovered as a new believer that it would be impossible to trust the God that religion presented.
Kiedyś odkryłem jako nowo wierzący, że niemożliwym byłoby, aby zaufać Bogu, którego religia nam zaprezentowała.
Now, keep in mind, religion and and uh, and being a disciple and a believer, th- those are not the two things.
Pamiętaj, że bycie wierzącym a religijnym to nie są te same rzeczy.
Uh, two, those both are not the same things. As a matter of fact, you know, being a Christian and a believer is not necessarily the same thing because, you know, most people consider themselves a Christian if they're a good person, believe, have a general belief in God or in Jesus, and maybe even go to church every now and then.
A nawet powiem więcej, bycie chrześcijaninem a wierzącym też niekoniecznie oznacza to samo. Większość ludzi uważa się za chrześcijan, kiedy są dobrzy, kiedy wyrażają, że mają generalne wierzenie, na przykład w Boga albo w Jezusa, albo nawet chodzą do kościoła raz na jakiś czas.
And so they identify as being Christians, but that's, that's usually a cultural concept.
Więc identyfikują się ze statusem jestem chrześcijaninem, ale zazwyczaj jest to koncept kulturalny, nie postawa, wyrażenie twojego serca albo twoja osobista, intymna relacja z Bogiem.
It's not a, it's not really a heart concept. It's not really about what you believe. It's not really about your, your personal intimate trust with God. It's a cultural thing in that you be, maybe you believe in a lot of Christian values.
Może rzeczywiście wyznajesz i wierzysz w wiele chrześcijańskich wartości, w moralność, w etykę.
You believe in morality. You believe in ethics. You believe in honesty. And you believe in God.
Uznajesz szczerość jako cnotę, a w dodatku wierzysz w Boga, więc oczywiście uważasz się za chrześcijanina.
So, okay, I'm a Christian. Well, the word Christian was never used by God to describe what we are or who we are.
Jednak pamiętaj, określenie chrześcijanin nigdy nie było użyte przez Boga, aby określić, kim jesteśmy.
Now, I've had people write me and say, well, now, Jim, that's not true because in the book of Acts it says they were called Christians.
Ktoś mi powiedział, to nieprawda, w Dziejach Apostolskich jest napisane, że byli nazwani chrześcijanami.
Yeah, but God didn't call them Christians. That's what the world called them.
Tak, to świat nazwał dzieci Boże chrześcijanami, nie Bóg.
Uh, God calls us sons. He calls us heirs. He calls us priests.
Bóg nazywa nas synami, dziedzicami, księciami, królami, wierzącymi, apostołami.
He calls us kings. He calls us believers. He calls us disciples. He calls us overcomers.
On nazwał nas zwycięzcami i wieloma innymi właściwie funkcjonującymi określeniami, ale Bóg nigdy sam nie określił nas chrześcijanami.
There's a lot of very functional names that God calls us, but there is, He never, ever once called us a Christian. That is a, that is a cultural phenomenon that has nothing to do with what you believe in your heart.
To jest tylko kulturowa domena, która nie ma nic wspólnego z tym, w co tak naprawdę wierzysz w swoim sercu.
It just has to do with what the group that you identify with.
To jedynie może określać grupę, z którą się utożsamiasz.
As a, as a new believer, you know, I was so fortunate. I had no church background.
Jako młody wierzący miałem szczęście nie wyrastać w jakimś religijnym, skostniałym kościele, który prawdopodobnie zniechęciłby mnie do Boga jeszcze bardziej.
I, I was around some Christians. I had relatives that were Christians. They were all mean and crazy. Any, any, anybody in my family that, that even if they lived like scum, you know, uh, all, uh, all year long, the moment they got to a place where they started talking about God or Christianity, suddenly they became pious legalists that uh, uh, did nothing but argue, had nothing to do with how they treated people or how they lived.
Mimo że miałem wielu krewnych, którzy mienili się chrześcijanami, ale oni wszyscy dla mnie byli strasznymi, ponurymi, pełnymi złości dziwakami. I mimo że żyli jak prawdziwi zbójcy, jak tylko ktoś wspomniał o Bogu albo chrześcijaństwie, nagle stali się przeduchowionymi legalistami, którzy tylko potrafili się kłócić, nie mając pojęcia o prawdziwym, pełnym miłości Bożym życiu.
So, so you know, I didn't have, I wanted to know God, But I didn't want to know what they knew.
Więc w mojej młodości chciałem poznać Boga, ale nie chciałem wiedzieć to, co moja rodzina wiedziała na temat Boga, a tym bardziej nie chciałem mówić ani zachowywać się tak jak oni.
I didn't want to live like they lived. I didn't want to think like they lived. I didn't want to treat people like they treated people. I didn't want to fight with other people about, about what I thought everybody else was supposed to believe.
Nie chciałem walczyć, kłócić się, przekomarzać, co, kto, w jaki sposób wierzy.
I just wanted to know God, and I just wanted to have a new life.
Po prostu chciałem poznać Boga i rozpocząć z Nim nowe życie.
Uh, so, so, you know, when I came to Jesus, it was a surrender of my entire life.
Więc kiedy przyszedłem do Jezusa, oddałem Mu całkowicie moje życie.
In other words, I, I wasn't trying to get cleaned up. I wasn't trying to get fixed up.
Jednak nie próbowałem się zmieniać, kształtować, formować, przycinać, ustalać, w tym sensie, aby moje życie lepiej wyglądało albo żebym tylko uszedł na sucho przed piekłem, ale naprawdę chciałem uciec przed samym sobą, dlatego pragnąłem nowego życia.
I wasn't trying to get counseled up. I wasn't trying to just make my life a little bit better. I wasn't just trying to escape hell. I was trying to escape me. I knew I was a problem. I wanted a new life. So, uh, as many of you have heard me say, you know, my sinner's prayer, uh, as we call it, was where uh, I told God, I said, look, I don't even understand this.
Dlatego, jeżeli niektórzy z was słyszeli to wcześniej, powtórzę, pewnego dnia zatrzymałem się i powiedziałem Bogu prosto: Boże, ja w ogóle tego nawet nie rozumiem.
I know it's got something to do with Jesus dying for me. I don't really get it.
Wiem, że to ma coś wspólnego z jakimś synem Twoim, Jezusem, który za mnie zmarł.
I don't know what that means. Here, but I just said, here's the deal.
I powiedziałem, ale oto jaki mam do Ciebie interes, deal.
I will give you my life.
Dam Tobie całe moje życie.
And, and but I didn't know it. I was making a commitment to be a disciple.
Nie miałem wtedy w ogóle pojęcia, że tak naprawdę dedykowałem się, aby być apostołem Jezusa.
Because a disciple is a person who builds their life on the teaching, the model, the example of the Lord Jesus Christ.
Ponieważ apostołem jest ten, który podąża za nauczaniem i przykładem Jezusa Chrystusa.
In other words, we look at Jesus to figure out how to live. We look at Jesus to understand how life is supposed to work.
Tym, który patrzy na Jego życie, aby zrozumieć, w jaki sposób powinno wyglądać nasze życie.
We listen to his teachings, and, uh, and, and then we participate in what he obtained for us through death, burial, and resurrection.
I słuchając Jezusa nauczań, my angażujemy, łączymy się z tym, co Jezus dla nas wykupił i za nas zapłacił swoją śmiercią i zmartwychwstaniem.
So I just said, here's the deal. I'll give you my life, and I won't hold anything back. But I said, but there's a couple of things I won't do.
Więc powiedziałem: Boże, dam Tobie całe moje życie i nie zatrzymam dla siebie nic ze mnie.
I will not play church. That was my first stipulation.
Ale są dwie rzeczy, których na pewno nie zrobię, powiedziałem.
Now, I'll go to church, but I won't play church. I, I have no problem with going to church.
Pierwsze, pójdę do kościoła, ale nie będę zgrywał kościoła, czyli odgrywał wszystkie gierki kościelne, które naokoło widzę.
But I said, and then secondly, I, I will not believe anything I have ever heard about you until I see it in the Bible for myself.
A po drugie, nie uwierzę w nic, co o tobie słyszałem, dopóki nie zobaczę tego w Biblii sam dla siebie.
That was it. And, you know, I don't think I said this, but my understanding was if I see it in the Bible, I'm gonna believe it.
To, co miałem wtedy na myśli, jakie było moje rozumienie, to jeżeli zobaczę to w Biblii, wtedy będę w to wierzyć.
Period. Amen. The end. So, so this was, this was my journey.
Koniec, kropka, amen. I to był początek mojej podróży z Bogiem.
So fortunately, when I came to the Lord, before I ever went to church for the first time, I had probably, I know I'd read all the New Testament once.
Więc na całe szczęście, zanim po raz pierwszy pojawiłem się w kościele, wtedy już miałem przeczytany cały Nowy Testament przynajmniej z jeden raz, jeżeli nie kilka razy.
I might have actually read all the New Testament more than once, maybe, maybe a couple of times, and might have even had already started reading through the Old Testament, which is a little bit pretty confusing for me.
Pamiętam, że wtedy już byłem w połowie Starego Testamentu, co tak naprawdę sprawiło, że jeszcze bardziej nie rozumiałem i zagubiłem się w tym.
But, uh, but my point was, I started this journey looking for God to be my father and my teacher and my comforter and my counselor and the one that would show me how to walk this out.
Ale moim punktem jest, że rozpocząłem wędrówkę poszukiwania Boga, który byłby moim ojcem, moim nauczycielem, moim pocieszycielem, doradcą, tym, który by pokazał mi, w jaki sposób wyjść z mojego marazmu i prowadzić moje życie we właściwy sposób.
And I really wasn't looking to put any man, any preacher, any person uh, at, in between me and God as, as a mediator, as a covering, or any of that.
I już na pewno nie chciałem postawić żadnego kaznodzieję albo jakiegokolwiek człowieka, albo jakiekolwiek stworzenie pomiędzy mną a Bogiem.
I didn't know any of those words then, but I'm just saying there was nobody gonna be between me and God other than Jesus and, and the Word of God.
Nie chciałem nikogo, żadnego pośrednika pomiędzy mną a Bogiem poza jedynym Jezusem Chrystusem.
And this was gonna be my, this was gonna be my resource and base for, for life.
I to stało się jedynym źródłem mojego życia.
So, you know, finally, uh, uh, I, you know, we ended up going to church.
Aż w końcu z Brendą, moją żoną, zaczęliśmy chodzić do kościoła.
And, uh, so in soon, right after, not long after starting to go to church, probably just a, a month, we actually lost a son.
I niedługo po tym, może minęło zaledwie jakieś kilka miesięcy, Brenda i ja straciliśmy nasze dziecko, naszego syna.
And so immediately people started coming up to me with, and I, you know, I can't remember the exact words they said, but it was sort of like, well, you know, Jim, you know, we don't understand why God does things.
I natychmiastowo ludzie zaczęli do mnie przychodzić i mówić, nie pamiętam dokładnie, w jaki sposób to mówili, ale to było coś w rodzaju: Jim, nie rozumiem, dlaczego Bóg czyni takie rzeczy.
Now, there'd be some that might say, why God allowed this to happen or, or whatever.
Mogliby być też tacy, którzy by powiedzieli, Bóg dopuszcza do takich rzeczy, ale posłuchaj.
But you listen, if you say God allowed this to happen, then you're saying could have stopped it and he didn't.
Jeżeli twierdzisz, że Bóg pozwala na takie rzeczy, to innymi słowy twierdzisz, On mógł, ale tego nie zrobił.
That's really what you're saying. And really, really what you're saying is, we don't understand why God was so unfair.
Dokładnie to wypowiadasz.
We don't understand why God was so unkind.
Kiedy tak myślimy, innymi słowy mówimy, nie rozumiem, dlaczego Bóg był taki srogi, zimny, nieczuły, niesprawiedliwy.
We don't understand why God was so unjust. But there's something you're gonna learn out of this.
Ale pamiętaj, coś się pewnie z tego nauczysz.
There's something that, that he's gonna teach you out of this.
Na pewno jest coś, do czego On musiał dopuścić, aby użyć, żeby cię oduczyć, pouczyć albo wyprostować co w twoim życiu.
There's something he's trying to do in your life. And, you know, this was, killing your kid was the only way that God could get to you to teach you whatever it is that he's trying to teach you.
I zabicie, zamordowanie twojego dziecka było dla Boga jedyną drogą, żeby ciebie czegoś nauczyć.
That's basically, that's basically what we're saying when we, you know, when we start this, when God's trying to teach you something, or when we start this, we don't know why God allowed it, you know, or we don't know why God did it, or all that kind of stuff.
Cokolwiek to jest, co myślisz, że Bóg chce ciebie czegoś nauczyć. Bo tak dokładnie brzmi doktryna, którą tak wielu wyznaje. I kiedy ludzie robią takie stwierdzenia, nie wiem czemu Bóg musi cię czegoś nauczyć, co to jest, to jest jakaś kara.
You know, people would make those statements to me, and I'm like, I'm like, I don't know what you're talking about. I don't know what planet you're from.
Chcę im zawsze odpowiedzieć, nie wiem, o czym mówisz, o jakim ty Bogu w ogóle mówisz i w ogóle z jakiej jesteś planety.
You know, Paul said something in the book of Romans. He said, listen, while, if while we were yet sinners, Christ died for us, how much more now are we delivered from the wrath of God?
Zobacz, co Paweł powiedział w Rzymian osiem. Kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami, Jezus za nas umarł, więc o ileż więcej, bardziej jesteśmy wolni od wszelkiego gniewu i osądu Bożego.
Listen, I, you know, I, I was a new believer who was a horrible, horrible person before I got saved, who hurt other people, uh, who stole from other people, who committed immorality, you know, with other people's wives.
Osobiście w młodości byłem strasznym człowiekiem, który gnębił innych, byłem chamski do innych, okradałem ich, demoralizowałem kobiety, spałem z żonami innych mężczyzn, dokonywałem wszelkich niemoralnych rzeczy, których człowiek mógł się dopuścić.
You know, I did every immoral, almost every immoral, ungodly thing you could think of that a person could do. I was a horrible person. And God loved me.
A Bóg wtedy już i tak kochał mnie, więc o ileż bardziej wtedy, kiedy do Niego przyszedłem.
And how much more now that I've come to Jesus does God love me? And how much more am I delivered from his wrath? I was delivered from his wrath then, as far as his present life goes, because of what Jesus had done.
I o ileż bardziej jestem wolny od Jego osądu i gniewu, bo kiedy się nawróciłem, nie wiedziałem o tym wszystkim.
I didn't know that. I didn't know that's why all of this you know, uh, uh, pouring down on me.
Nie wiedziałem, że osąd i gniew, na jaki zasługiwałem przez całe moje życie, nie przelał się na mnie, ponieważ już byłem pod przykryciem krwi Jezusa.
I didn't, I didn't understand that, but, but that's the truth. If, you know, if God loved me when I was dealing drugs to kids, if God loved me, you know, when I was committing adultery with somebody's wife, if God loved me when I was stealing from, you know, from a friend, if he loved me in all of that, why would I think now that I've given my life to him, it gets worse?
Ale jeśli Bóg mnie kochał, kiedy sprzedawałem dzieciom narkotyki, jeżeli Bóg mnie kochał, kiedy cudzołożyłem, jeżeli Bóg mnie kochał, kiedy okradałem przyjaciela, jeżeli On mnie kochał poprzez całe moje plugastwo, wtedy dlaczego miałbym myśleć, że teraz, kiedy oddałem Mu swoje życie, musiałbym się bać i oczekiwać czegoś gorszego?
Well, I tell you why most people think that is because that's what preachers tell us. It's amazing.
Ponieważ dzisiejsi kaznodziei właśnie tak głoszą.
I, I mean, I, I can remember preachers just basically Uh, uh, either implicitly or expl- explicitly uh, uh, saying, now when you come to God, it's gonna get worse.
Pamiętam dokładnie w szczegółach, kiedy niektórzy kaznodzieje głosili, i to w bardzo dynamiczny sposób: uważaj, bo jak przyjdziesz do Boga, wtedy wszystko się pogorszy.
What? It's like, well, then what you need to do is you need to wait till just a minute or two before you get, before you get ready to die, then give your life to Jesus.
Co? Wiesz, z taką filozofią najlepiej czekać na minutę, zanim umrzesz i dopiero wtedy oddać Mu swoje życie, bo jeżeli po przyjęciu Jezusa ma się jeszcze bardziej pogorszyć w moim życiu, czyli ma być gorzej niż moje pijaństwo, moje prawie przedawkowanie, ciągłe uciekanie, bo byłem często poszukiwany, w stresie, w presji, niektóre gangi szukały mnie, chcieli mnie zabić.
Because, man, if it's gonna get worse than what it was when I was a sinner, it, you know, uh, drug overdoses, violence, you know, getting stabbed, getting run over, getting shot at, you know, knocked out with a baseball bat, all of those kinds of things. If it's gonna get worse than this, I need to, I need to just put the brakes on this. And so I can do this right before I die, and then I'll slide into heaven like sliding into home base, uh, right under the right under the, uh, the uh, high checkers, and not being able to tag me as out, you know, right under his hand.
Jeżeli teraz usłyszałbym, że wszystko ma się pogorszyć z chwilą, kiedy przyjmę Jezusa, wtedy najwygodniej by było przyjąć Jezusa na minutę przed śmiercią, bo wtedy na pewno niepostrzeżenie wśliznę się do nieba, tak żeby wymigać się wszystkim policjantom, wrogom, sędziom, aby znaleźć się prosto w objęciach Jezusa.
Well, you know, I I had a great church. My, my first church was a great church. It, it, it really was. I mean, it was culturally, it didn't fit for me, but in so many ways, it was just such a great church.
Nigdy nie zapomnę mojego pierwszego kościoła, mimo że kulturalnie w ogóle do mnie nie pasował, ale był tak wspaniały w tylu ujęciach, w tylu względach.
But I tell you the thing, because I was reading the Bible for myself.
Ale powiem wam, przez fakt, że sam dla siebie czytałem Biblię, mimo że miałem naprawdę wspaniałego pastora, a w dodatku ich pastor młodzieżowy był po prostu najcudowniejszy, wraz z żoną tak bardzo mi pomogli.
Now, I had a good pastor. I mean, I tell you, I had such a good pastor. And the youth pastor, even though I wasn't part of the youth group, but the youth pastor was, and his wife, man, they were great. They helped me. And, and as many of you have heard me talk about, I had this deacon that basically took one look at me and, and realized this guy will never make it here if, if I don't help him.
To właśnie w tamtym kościele też miałem pewnego diakona, który spojrzał na mnie, kiedy jeszcze byłem młody i stwierdził, ten młody chłopak nie przeżyje, nie przetrwa w naszym kościele, jeżeli mu nie pomogę.
And so I had a mentor right off, right off the bat, somebody that wanted to keep me from getting sucked into religion.
I natychmiastowo stał się moim osobistym mentorem i tak bardzo mi pomógł nie wsiąknąć w religię.
And that was his goal. He was a preacher's kid that had grown up, backslidden, finally discovered a life with God for himself uh, outside of the religious parameters of his father, and, and learned to walk with God for himself.
On sam był synem pastora, który wyrósł, też przeszedł przez swój okres buntu, odejścia od Boga, a potem wrócił, na nowo odnajdując Boga poza parametrami religijnymi, które jego ojciec mu całe życie wpajał.
And just he just didn't want me or anybody else to make that journey of running away from God because of what religion taught him.
I przez fakt jego doświadczenia, że nauczył się chodzić sam na sam z Bogiem, chciał się upewnić, że każda młoda osoba w jego życiu nie musiałaby przez to przechodzić.
So, I, you know, it, I, I had great, you know, honest truth is, everywhere I've ever been, I've had great situations.
Dlatego ja odniosłem niesamowitą korzyść z lekcji jego życia, ponieważ on pomógł także mi.
And uh, even if there was corruption, even if there were things that went wrong, for me personally, I still benefited from everywhere that, that I've ever been.
I szczerze mówiąc, gdziekolwiek potem się udawałem, zawsze miałem wspaniałe sytuacje.
But what I began to realize, even in the middle of all the positive things, I began to realize all of these endless contradictions of the Word of God.
Nawet jeżeli widziałem korupcję, niewłaściwe rzeczy, wciąż umiałem z tego ekstrapolować, wyciągać to, co było najlepsze. Oprócz tych pozytywnych i negatywnych rzeczy, które obserwowałem i doświadczałem, z tego wszystkiego jedno, co naprawdę utkwiło mi w głowie, to powtarzające się w nieskończoność sprzeczności w Biblii.
Um, and, you know, later I, I began to understand that many of these contradictions were just because of translation. Uh, but most of the contradictions had nothing to do with translation.
I dopiero później, po latach, zacząłem sobie uświadamiać, że to wszystko odnosiło się do niewłaściwego tłumaczenia biblijnego.
Uh, they had to do with interpretation. How do I interpret it? And I started realizing that, that you know, the, the gap between what Jesus came and showed us was so uh, wide between how people describe God.
Jednak większość z tych sprzeczności nie rozchodziły się tyle o tłumaczenie, ale o interpretację z tego tłumaczenia, czyli w jaki sposób chcę interpretować Biblię. I zacząłem sobie uświadamiać, że przepaść pomiędzy tym, co Jezus przyszedł, aby nam pokazać, była tak olbrzymia i daleko od tego, co ludzie tłumaczyli nam i wykładali na temat Boga.
And so I started seeing all these things that, that the truth is, if I believed what religion told me, it would be Impossible to believe that God is fair and just.
I wtedy zacząłem widzieć, czym jest prawda.
You know, I got an email from a guy the other day. Listen, if you're watching it, the person wrote this email, I'm not gonna call your name, but if you're watching, I want you to know I am not criticizing you by telling this story.
Mianowicie, jeżeli uwierzyłem w to, co mówi mi religia, wtedy rzeczywiście jest niemożliwym, aby wierzyć, że Bóg jest sprawiedliwym, prawym i że nas nie kara.
I am telling this because you are where so many people are. And he's talking about being, you know, being without a job and, and doing all of these things that, you know, he feels like he's supposed to do.
Pewien człowiek napisał mi e-maila, oczywiście nie będę wymieniał jego imienia i jeżeli mnie w tej chwili oglądasz, chcę, byś pamiętał, nie krytykuję cię, ale przywołam twój przykład jako najczęściej powtarzający się i ponieważ tak wielu ludzi znajduje się w tym samym miejscu.
And, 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 and he concluded by expressing his anger and disbelief in God because God never caused any of the people where he turned in applications to hire him.
Otóż w swoim liście użalał się na Boga, twierdząc, że tak usilnie szuka pracy, złożył wiele aplikacji i nikt go nie przyjął.
There's nowhere in the Bible that tells you God's gonna do that. You say, well, what about the favor of God? Well, you probably need to listen to my series on the favor of God, because I tell you, what people teach about the favor of God is a bunch of mystical, religious, superstitious nonsense.
Dlaczego Bóg nie pomógł mu? Zaraz, przecież w Biblii nie jest napisane, że Bóg takie rzeczy uczyni. Powiesz, no ale mamy tyle świadectw, w których Bóg naprawdę pomagał, a poza tym co z przychylnością Bożą?
The favor of God is not something that God individually decides to give you.
I muszę tutaj bardzo wyprostować kwestię Bożej przychylności, ponieważ ludzie porobili z tego mistyczny, religijny, sztuczny koncept, który tak naprawdę nie ma sensu.
The favor of God is something that, that God gives you because you apply his truth.
Bo tak naprawdę mając przychylność, albo nazwijmy to łaskę Bożą, nie jest czymś, co Bóg indywidualnie zdecydował, że tobie da.
In other words, it's not like him deciding you've applied my truth, I'm gonna give you favor. It's the fact that you accept his truth as a way to relate to people.
Przychylnością, łaską Bożą jest coś, co Bóg tobie da, ponieważ to ty zastosowałeś Jego prawdę.
And you get favor because you live godly. You get favor because you're honest. You get favor because you're a hard worker.
Czyli to nie jest kontrakt biznesowy, coś za coś.
You get favor because of your situation.
Skoro ty zastosowałeś moją prawdę, teraz w zamian dam tobie moją przychylność, łaskę.
And, and it's not, you know, God never said he's gonna influence anybody to like you.
Ale jest to fakt, kiedy ty akceptujesz Jego prawdę w sposób, w jaki teraz będziesz odnosił się do innych, w jaki sposób będziesz ich traktował.
Now, I understand there are unique situations in the Bible, and there will be unique situations in your life where God touches somebody's heart for you, but they still have to respond.
A łaska i przychylność przychodzi przez to, że jesteś uczciwy, szczery, ciężko pracujesz. Jednak Bóg nigdy nie powiedział, że teraz będzie wpływał na innych, żeby cię polubili i teraz darzyli sympatią.
And if you, if you don't have a good reputation, if you don't have a good track record, uh, the, that person is not gonna respond when God does try to move on somebody's heart.
Oczywiście rozumiem unikatowe sytuacje w Biblii i tak samo unikatowe sytuacje w twoim życiu.
But he can't make anybody. God doesn't make anybody do anything.
Czasami rzeczywiście Bóg będzie dotykał serc innych ludzi, ale to oni wciąż będą musieli odpowiedzieć na Jego dotyk, na przykład względem ciebie.
God tries to lead people. God tries to do something. But you know, when I when I read this email, I didn't get mad at the guy, and I didn't think he was stupid.
Ale jeśli ty nie masz dobrej reputacji, dobrej historii, wtedy nawet Bogu będzie trudno dotknąć czyjegoś serca, bo Bóg nie jest kontrolerem, On nie wymusza na nikim niczego, On może tylko wpływać i próbować ich prowadzić, jednak ostateczna decyzja o tym, co zrobią, do nich należy.
I just thought, this is how most this is how most Christians really think. They won't always admit it, but this is how most Christians really think. So listen, let me just say this, and I say this every time I do every time I do a program. You know, we put these programs out here for free.
I wracając do człowieka, który napisał mi tego e-maila, który wyrażał czyste zawiedzenie się na Bogu, stwierdziłem, że tak wielu ludzi, tych, którzy wierzą w Boga, którzy Mu rzeczywiście chcą ufać, myśli w podobny sposób.
We want you to learn everything you can. I'm telling you, just from just from this broadcast series, you are going to learn incredible things about the. You can't trust God if you if you believe all of these contradictions are true.
Pamiętaj, nie możesz zaufać Bogu, jeżeli będziesz wierzył we wszystkie opozycje, zaprzeczenia i nazywał je prawdą.
You can't trust God if you actually think that, that he that he is unjust and unpredictable.
Następnie nie możesz ufać Bogu, jeżeli myślisz, że jest Bogiem niesprawiedliwym albo nieobliczalnym, niemożliwym do przewidzenia.
And so God is incredibly predictable, not necessarily in the exact details of, of how he's gonna lead you, but I can tell you this, I can tell you where God's always gonna lead you.
Powiem na odwrót, Bóg jest Bogiem niesamowicie obliczalnym i stuprocentowo przewidywalnym.
I can't tell you the pathway that you're gonna have to take or where you are.
Powiem Tobie, dokąd Bóg dokładnie i zawsze będzie Cię prowadził.
So listen, be sure and check it out.
Niezależnie gdzie jesteś, On Cię zawsze doprowadzi do prawdy.
Generational Curses, Is God Real?
I w tych seriach, czy Bóg rzeczywiście jest sprawiedliwy, o tym mówimy i nad tym się skupiamy.
So, you know, one of the great things that people like to say, they're always saying, well, God's trying to teach you something. So now, stop and think about this.
Okej, więc pomyślmy razem.
God wants to teach me something.
Skoro Bóg chce mnie czegoś nauczyć,
So, so God arranges for my child to die.
Wobec tego Bóg aranżuje, aby na przykład moje dziecko umarło, tak?
God's trying to teach you something. So he arranges for your mother or father to die.
Pamiętajmy, Bóg próbuje nas czegoś nauczyć, więc spowoduje, że na przykład twoja matka albo ojciec umrze, albo zabije kogoś z twojej rodziny.
God's trying to teach you something, so he kills somebody in your family. So let me ask you this. Uh, see, we get all mystical with God.
Więc spytam cię tak, zauważ, że robimy się bardzo mistyczni, kiedy mówimy o Bogu.
You know, we're created in the likeness and image of God, which means he functions and we function much the same.
Jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo, co innymi słowy oznacza, że my funkcjonujemy tak jak On.
If we want to be whole and well, we function the way, the way that he does. But, but because, because we're emotional, we know he's emotional.
Jeżeli pragniemy być święci i wypełnieni, wtedy zachowujemy się jak On.
Now, the difference is he's not ruled by his emotions.
Bóg jest emocjonalny, my jesteśmy emocjonalni.
We tend to be because of our lust of our flesh.
Tylko różnica jest w tym, że On nie jest kontrolowany ani dominowany emocjami.
But let's stop and look at this. And, and, and anything that works in real life is has a spiritual mirror to it.
My jednak mamy takie tendencje przez pożądanie naszego ciała. Ale pomyśl.
In other words, if, if it if it works in this spiritual arena, it's gonna work in real life and vice versa.
Wszystko, co w życiu działa, ma swoje duchowe zwierciadło.
Let me ask you this.
Jeżeli coś zadziała na arenie duchowej, wtedy na pewno zadziała w świecie fizycznym.
Let's say that uh, uh, you maybe, maybe you owed somebody some money,
Więc załóżmy, że jesteś komuś dłużny pieniądze.
and the person you owed money to was kind of like a, a, a violent gangster.
I powiedzmy, że osoba, której jesteś winny pieniądze, to pełny furii, gwałtu, złości, niepohamowany gangster.
And uh, so you're struggling with paying that money back.
Zmagasz się z zapłatą, nie masz pieniędzy, aby mu zwrócić w całości, więc on wysyła jednego ze swoich zbójców, aby zabić jedno z twoich dzieci, albo zabić twoją żonę, albo twoją matkę, ojca, kogoś, kogo naprawdę bardzo kochasz.
So that loan shark sends out one of his hitmen to kill one of your kids, kill your spouse, kill your mother or your father, kill somebody you love. So now, here's the question I want to ask you this.
Więc oto pytanie, czy udałbyś się do tego gangstera, któremu właśnie zalegasz dużą sumę pieniędzy, aby pocieszył cię, zachęcił w jakikolwiek sposób?
Would you go to that loan shark to get comfort or, or grief counseling? Would you, would you go to that loan shark that arranged for the destruction of somebody you love?
Czy poszedłbyś do człowieka, który właśnie zemścił się, mordując jednego z twoich ukochanych członków rodziny?
Would you go to him for counseling to try to find a place of peace, a place of comfort?
Czy poszedłbyś do niego na poradę albo znaleźć jakikolwiek pokój w sercu?
Well, I tell you what, you won't. You will not go to the person that brings the pain into your life to actually find the solutions.
Powiem tobie, na pewno nie. Nie pójdziesz, nigdy nie udasz się do osoby, która wniosła tyle bólu do twojego życia, aby znaleźć rozwiązanie.
Now, we say, we say God did this for a reason, and I'm gonna go to God and, and, and get him to comfort me now.
A co mówimy o Bogu? On to zrobił z jakiegoś powodu.
No, you're not.
On dał mi to straszne doświadczenie, raka albo śmierć bliskiej osoby, żeby mnie czegoś nauczyć.
You are not. You're gonna hold a grudge against God. You're gonna be angry against God, or you're gonna pretend like that none of that's happening and, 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 and really despise God.
Wiesz, co to spowoduje? Takie myślenie i wierzenie tylko oddali cię od Boga i spowoduje wielki żal. Albo będziesz po prostu udawał i próbował kłamać samego siebie, że tak naprawdę to nie wywiera na tobie efektu, ale w sercu gdzieś głęboko będziesz czuł, że nie cierpisz Boga.
You know, one of the things that God says, Psalm eighty-two talks about our responsibility here on planet Earth. And, and, and Psalm eighty-two, man, this was the psalm that Jesus quoted that finally pushed the religious people off the cliff and made them decide that he, he was uh, uh, committing blasphemy and that they had every right to kill him because, you know, he said he was one with God.
Jezus cytował Psalm osiemdziesiąty drugi, kiedy już maksymalnie, totalnie rozzłościł religijnych ludzi, kiedy po wyrecytowaniu tego psalmu oni stwierdzili, że jest demonem i że bluźni przeciwko Bogu i od tej pory chcieli go zabić.
And they said, what, what, what do you mean one with God?
Jezus wtedy ogłosił, powiedział im, że jest jednym z Bogiem.
You're making yourself one with God by calling yourself the Son of God, or you're making yourself one with God because you say you do the works of the Father.
Jak możesz, powiedzieli, czynić się jednym z Bogiem tylko przez to, że czynisz dzieła twojego ojca?
He, they said, that's blasphemy. And he says, well, how is it blasphemy?
To bluźnierstwo.
When even your scriptures that you claim to believe calls you God?
Jezus na to, jak mogę bluźnić, skoro same pisma mówią, że będziecie nazwani bogami.
And he's referring to Psalm eighty-two. You might want to go through and read the whole psalm.
I właśnie tu odniósł się do Psalmu osiemdziesiątego drugiego.
Psalm eighty-two verse, verse two says this: How long will you judge unjustly and show partiality Selah.
Spójrz na drugi werset. Jak długo będziecie sądzić niesprawiedliwie, rozstrzygać sprawy na korzyść bezbożnych?
In other words, think about that.
Sela. Innymi słowy, pomyśl o tym.
So, so God is saying, as men, I am expecting you to never, never show partiality, never judge or never bring justice.
Więc Bóg mówi, że będąc człowiekiem, oczekuje od ciebie, abyś nigdy nie okazywał stronniczości, nigdy nie osądzał ani nie próbował sprowadzić sprawiedliwości, jeżeli jesteś politykiem albo sędzią, albo oficerem policyjnym, czyli jeżeli jesteś jakąkolwiek osobą, która utrzymuje autorytet i moc, pamiętaj, abyś nigdy nie użył twojej mocy w niesprawiedliwy sposób.
If you're a politician, if you're a judge, if you're a, you know, if you're a, a police officer, if you're if you're a person who holds power, never, never use that power in an unjust way. And here's what he says to do. He says, defend the poor and the fatherless.
I dalej jest napisane, przyznawajcie słuszność biedakom i sierotom.
Do justice to the afflicted and the deliver the poor and the needy, and free them from the hand of the wicked.
Wymierzajcie sprawiedliwość potrzebującym i ubogim. Ratujcie biednym i żyjących w nędzy, wyrywajcie ich z ręki bezbożnych.
They do not know, nor do they understand.
Lecz oni nic nie wiedzą ani nie pojmują.
And God's now talking about those who, who are supposed to be ruling and reigning and representing him here on planet Earth.
Błądzą niczym w ciemności i chwieją się wszystkie posady ziemi. O kim Bóg tutaj mówi? O tych, którzy powinni prezentować sprawiedliwość przez autorytet, który mają dany od Ojca.
They walk about in darkness. Now listen to this. All the foundations of the earth are.
Dlatego jest napisane w piątym wierszu, trzęsą się wszystkie posady, czyli fundamenty ziemi.
Now stop and think about this. God says that when the powers that be here on planet Earth, when once they depart from being fair, the entire foundation of the earth become unstable.
Więc pomyśl na chwilę. Bóg powiedział, że kiedy moc, która jest tu na planecie Ziemi, raz jak się odłączą i przestaną być sprawiedliwi, wtedy cały fundament Ziemi stanie się chwiejny.
Well, look around. Look around.
Więc spójrz wokół, co się dzieje na świecie.
In the day that there are more politicians standing up claiming social justice, claiming uh, the ultimate fairness, claiming mercy, the our nation and all the nations of the world have gotten worse and have gotten worse and gotten worse and gotten worse.
W dniu, w którym większość polityków będzie uznawać sprawiedliwość społeczną albo rodzaj najwyższej uczciwości, będą uznawać miłosierdzie i łaskę, zlitowanie się, a co widzimy?
Why?
W każdym narodzie robi się coraz gorzej, coraz gorzej i coraz gorzej.
Because they are not showing the justice that God represents.
Czemu? Ponieważ nie pokazują tej sprawiedliwości, o której mówi Bóg w nawiązaniu do Słowa Bożego.
They are not being just according to the God. We're, we're gonna look at this. But I want you, here's the question that I would ask when I was a new believer.
Bo oto pytanie, które bardzo chciałbym zadać, gdybym był młodym wierzącym.
My question was this: God, you say you want me to be like you.
Moje pytanie by brzmiało: Boże, Ty powiedziałeś, że chcesz, abym był takim jak Ty, abym był święty, ponieważ Ty jesteś święty.
You know, be holy because I'm holy. Well,
No cóż, ale Ty mi mówisz, abym kochał moich nieprzyjaciół, ale ja słyszę moich liderów, że Ty mordujesz i wytracasz swoich wrogów.
but you tell me to love my enemies, and I hear my leaders say that you kill your enemies. You tell me to be slow to anger, and, and everybody tells me that you get really hot under the collar really, really quick.
Ty mi rozkazujesz, abym był nierychły do gniewu, ale wszyscy mi mówią, że łatwo jest ciebie zdenerwować, że jesteś mściwym Bogiem.
And so my question is this:
Więc pytaniem moim jest,
if you're asking me to be just and fair,
jeśli Ty chcesz, prosisz, abym był sprawiedliwy i postępował w miłosierdziu, ale to Ty nie jesteś ani fair, ani sprawiedliwy, wtedy sorry Boże, ja nie mogę być takim jak Ty.
but you're not gonna be just and fair, then there's a contradiction there, because if you're not just and fair, be like you. You know, uh, Job four seventeen. This was a conversation that Job and his friends were having, and I'm telling you, they were so confused about what was going on in Job's life.
W Joba cztery siedemnaście widzimy rozmowę Hioba, którą miał z przyjaciółmi, którzy byli tak zagubieni i zdezorientowani, co tak naprawdę działo się w jego życiu.
So one of them presented the question, can a mortal be more righteous than God?
Więc jeden z nich postawił pytanie. Czy śmiertelnik może być sprawiedliwszy niż Bóg, a człowiek czystszy od swego Stwórcy?
Can a man be more pure than his maker? Well, that's exactly what we are saying when we are saying that I'm called to be ethical, but God's not called to be ethical.
To jest dokładnie to samo, co my mówimy, kiedy twierdzimy, że jestem powołany, aby być etyczny, ale Bóg taki nie jest albo nie musi być.
I'm called for my word to always be, be true, but God's word's not always He's sovereign.
Ja jestem powołany i wymaga się ode mnie, abym zawsze mówił prawdę, ale On jednak jest Bogiem suwerennym.
He can change his mind. He can just do anything he wants.
On może robić, co chce i kiedykolwiek chce.
I am called to be merciful, and God's merciful sometimes, but man, sometimes when he gets mad and starts killing people, he, you know, that's not, that's not more merciful.
Ja muszę być pełen miłosierdzia, łaski, ale Bóg czasami tylko nim jest, ponieważ On czasami zabija dzieci. Tylko że to wtedy nie nazywa się Jego naturą pełną łaski i miłosierdzia.
In other words, we really believe, even though we would never put it in these words, that we are expected to be more just, more fair, more loving, more righteous than God.
Innymi słowy, my naprawdę wierzymy, mimo że nigdy nie chcielibyśmy nazwać prawdy po imieniu, ale oczekuje się od nas, abyśmy byli bardziej fair, bardziej miłosierdzi, sprawiedliwi, abyśmy wyrażali więcej miłości niż Bóg.
Now, listen, I know this is an incredible challenge, but if you believe that God can randomly kill people
Zdaję sobie sprawę, że to jest wielkie wyzwanie, ale jeżeli ty wierzysz, że Bóg może nagle z jakiejś przyczyny zabić ludzi, a ty nie możesz, nie powinieneś, wtedy naprawdę myślisz, że jesteś bardziej sprawiedliwy niż Bóg.
and you can't, then you believe you got to be more righteous than God. If you believe that the way God communicates is through anger and pouting and, and punishing, but you're not supposed to, you know, punish people that you love.
Jeżeli wierzysz, że sposób, w jaki Bóg komunikuje się, jest często przez złość, karę albo zemstę, a ty tak nie powinieneś robić, ale powinieneś być zawsze do nich uprzejmy, zawsze komunikować się właściwie, wtedy o, rzeczywiście wierzysz, że powinieneś być bardziej sprawiedliwy i prawy niż Bóg.
You're, you're supposed to talk to them. You're supposed to communicate. Oh, so you really do believe you're supposed to be more just and more righteous. Listen, folks, we're gonna go on this journey. I, I hope you'll make this whole journey with me. I'm telling you, it's going to create the possibility for more transformation to take place in your life than anything you may have studied in a long time.
Drogi bracie, droga siostra, mam nadzieję, że razem dokończymy tej wędrówki tu na ziemi, w najbliższej relacji z Twoim Ojcem, naszym Ojcem, bo Bóg ma dla Ciebie tak wiele przygotowane tu i w przyszłym życiu.
So be sure hang in there with me. Now listen, you can help us get this message out to other people.
Ale pamiętaj, nie daj się zwieść, wiedz, kim On jest, że Jego natura zawsze jest pełna miłości, zawsze jest przebaczająca.
Uh, uh, write us comments, you know, ask, ask questions. Don't be argumentative.
A Twoje serce nie musi być więc zamieszane, nie musisz się z ludźmi kłócić, bo tak naprawdę, kiedy ludzie pytają, często oni wcale nie czekają na Twoją odpowiedź.
By the way, you know, a lot of people ask questions in a way that they're not looking for an answer. You know, they, they, they've stated their opinion, state their disagreement with you, and want you to respond to it.
Oni są uzależnieni od swojej opinii i nie chcą się poddać.
I'm not in, I'm not interested in debating you. If you're asking questions, I'll, I'll try to help you.
I tak samo ja często usuwam się z różnych debat, jeżeli widzę, że ktoś jest uparty i chce obstać przy swoim.
You see my point of view. You got to decide what the answer is. And be sure and comment on this. Like this, man. When you like this, other people see it.
To ty musisz zdecydować, jaką odpowiedź zachowasz w swoim sercu.
Be sure also to share this, uh, with your friends, 'cause this is gonna help your friends.
A jeśli chciałbyś mi pomóc, aby to nauczanie zostało przekazane dalej, proszę, polajkuj to wideo i prześlij do innych.
And listen, I'll be back and talk to you next week. Can't wait to take you on the next step of your journey.
A ja nie mogę się doczekać, aż się znowu zobaczymy. Shalom!